Wczoraj zadzwoniła do mnie bardzo zdenerwowana kobieta, która otrzymała pismo ze W Z O N-u i nie wie, o co chodzi. Zaraz wam je przeczytam. I ona zobaczyła, że widnieje tam data trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego i myślała, że po prostu przybędę na komisję domową. Ta kobieta ma leżącego ojca z Alzheimerem osiemdziesiąt osiem lat. Tak więc tu, tu nawet bez mrugnięcia okiem należy się maksymalne świadczenie wspierające. Wysłała dokumenty dziewiątego stycznia w formie papierowej, wypełniła wszystkie takie formularze, kwestionariusze, dołączyła orzeczenie. No i teraz taka zawiadomienie przyszło, zawiadomienie o niezałatwieniu sprawy w terminie. A jeszcze chcę nadmienić, że pracuję w tym sektorze, w służbie zdrowia, więc wątpię, żeby ten kwestionariusz miał jakieś no, luki. I teraz czytam. Na podstawie artykułu tam postępowania administracyjnego, tam darandam, yy, W Z O N w Krakowie zawiadamia, że wniosek z dnia dziewiątego stycznia o wydanie decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia nie może być rozpatrzony w terminie ustawowym przewidzianym w artykule o rehabilitacji, taram, tam, tam, o rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnianiu O Z N. Z powodu długotrwałości i liczby czynności postępowania wyjaśniającego niezbędnych do weryfikacji informacji zawartych we wniosku o ustalenie poziomu potrzeby wsparcia i w kwestionariuszu samooceny trudności w zakresie wykonywania czynności związanych z funkcjonowaniem, bez podjęcia których nie jest możliwe wydanie decyzji. Przypominam, że wypełniła kwestionariusz, te wszystkie papiery, co trzeba, tak, tak jak w rozmowie telefonicznej yy, yy, wynikało, razem z orzeczeniem. Nowy term, termin rozpatrzenia wniosku o wydanie decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia wyznacza się na dzień trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Słuchajcie, ojciec jest w Alzheimerze i leżący, więc tej daty może nie dożyć. No naprawdę, to listopad to jest, to na te pieniądze może dostanie dopiero w następnym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym, jakby była komisja się zebrała. W przypadku niezałatwienia sprawy w wyznaczonym terminie stronie przysługuje prawo złożenia ponaglenia za pośrednictwem Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności do Ministra Rodziny i Pracy i Polityki Społecznej, ulica Nowogrodzka, Taranta, Warszawa. Ponaglenie wymaga uzasadnienia. I słuchajcie, ona dostała to pismo, może wy też takie dostaliście i nie wie, o co chodzi. Tam się nie można dodzwonić.
Więc co ona zamierza? Tam czterdzieści chyba kilometrów od Krakowa y, mie, y, mieszka. Więc jeszcze, jeszcze raz chcę wysłać kwestionariusz z orzeczeniem i z dokumentacją medyczną. Nie można się dodzwonić tam do tego W Z O N-u, żeby ustalić, o co chodzi. No może niby jechać te czterdzieści kilometrów. Ale naprawdę ci urzędnicy nie napisali, niech pani zrobi to i to i to, czy coś nie gra. Powiedzmy, proszę dostarczyć dokumenty, czy źle coś zrobione zostało, et cetera. Ona już myślała, że będzie miała niedługo wizytę, a tu słuchajcie, taki ząg. Spotkaliście się z taką sytuacją, co należy zrobić? Dzięki za informację, za to, że jesteście ze mną i dajecie mi informacje, którymi się nawzajem ubogacamy. Zapraszam na live'y zawsze od poniedziałku do piątku, dni powszednie między jedenastą a dwunastą. Tam rozmawiamy o świadczeniach wspierających i tam się można dowiedzieć bardzo wielu cennych informacji, również na temat zatrudniania osób z niepełnosprawnościami.